Piątą, dystans 2000 metrów, gonitwa dla trzyletnich koni, Nagroda Doris Day, suma nagród 68 milionów. Gonitwa jest poświęcona pamięci Doris Day, jednej z najwybitniejszych klaczy w okresie powojennym. Doris Day w polskim derby była dopiero trzecia pod Bogdanem Ziemiańskim, ale jako dwulatka wygrała wcześniej sprinterską gonitwę porównawczą w Wiedniu. Na torze Freudenau wygrała w wyścigu Austria Prize i później jako trzylatka była również druga w norweskim Oksie. Oksie, który jest rozgrywany, jak przypomnę, na dystansie 2400 metrów. Jest to najważniejsza gonitwa sezonu dla trzyletnich klaczy. Doris Day biegała również jako czterolatek, ale bez większego powodzenia. A w tej gonitwie na starcie stanęło 5 wyścigowców. Z numerem pierwszym pobiegnie Norwich po Who Knows Napata. Teraz ten skarogniady ogier jako pierwszy będzie wchodził do start maszyny. Trener Stanisław Sałagaj, stajnia Jaroszówka, w siodle stały dżokej Rumen Ganczew-Panczew, waga 59 kg. Norwich był w tej stawce zdecydowanie najlepszym dwulatkiem. Wygrał gonitwę pozagrupową. Niestety jesień miał bardzo słabą i w tym sezonie również nie błyszczy, ale dodajmy, że do tej pory biegał w znacznie lepszych stawkach. Dwójka Bettinard, ogier ciemnogniady pod Dinard Betty Bella, hodowli strzegomskiej. Koń jest trenowany w Sopocie, w stajni Jamar przez pana Tadeusza Mece. W siodle dżokej Konstantin Zudbinow, waga 56 kg. Zudbinow miał nieprzyjemny wypadek w zeszłym tygodniu na debiutującej trzyletniej klaczy arabskiej, ale jak widać jest wszystko w porządku, bo siedzi na Bettinardzie. Trójka to faworyt wyścigu kasztanowaty Bondar po Miami Prince Bolidka hodowli rzeczniańskiej, trener Piotr Czarniecki, stajnia w Chojno. W siodle dżokej Misza Piedriakow, który z coraz lepszym skutkiem dosiada koni u trenera Czarnieckiego, waga 59 kg, ogier idzie pod wagą wieku. Czwórka czeskiej hodowli Howard po Big Wald Horalka. Koń trenowany jest w Sopocie przez Grzegorza Witolda Wróblewskiego, w siodle dżokej Józef Gęborys, 56 kg. Ogier niesie 3 kg ulgi. I jego towarzyszka stajenna, piątka, uzupełnia stawkę Bella Rosa po Springs Heaven Badalona, hodowli pana Grzegorza Kaczmarka. Jak wspomniałem, trener również Grzegorz Witold Wróblewski, w siodle Mirosław Pilich. Klacz poniesie wagę najniższą w polu 54 kg. Przypomnę, dystans 2000 metrów, stawka dość wyrównana i ruszyły tam nieco z opóźnieniem ruszyła Bella Rosa. Na prowadzenie wychodzi Bondar, tuż za nim Bettinard i Howard, który jest prawdopodobnie liderem dla klaczy Bella Rosa.
Ale to trudno ocenić na razie. Bondar, drugi Howard, trzeci galopuje Bettinard, czwarty Norwich i ostatnia Bella Rosa, ale teraz Bella Rosa pod pilichem przesuwa się do przodu. Lekko galopująca klacz wychodzi na trzecie miejsce, tuż przy niej Bettinard i stawkę zamyka Norwich. Tak na oko tempo nie jest rewelacyjnie szybkie, konie galopują dość lekko. Nadal pierwszy Bondar, Misza Pietriakow. Przypomnę, Pietriakow wygrał w dwóch poprzednich wyścigach. Gdyby tu mu się udało zwyciężyć, byłby to klasyczny hat-trick. Nadal Pietriakow na Bondarze, drugi jest Howard, trzecia Bella Rosa, czwarty Bettinard i ostatni lekko galopujący Norwich. Konie są około dystansu 600-700 metrów do celownika. Nadal lekko Bondar, tuż przy nim Howard, trzecia Bella Rosa, czwarty Bettinard i tam do przodu już Rumen Ganczew-Panczew próbuje przesunąć się na Norwichu. Nadal Bondar, Howard, Bella Rosa, Norwich i ostatni już jest Bettinard. Bettinard jak gdyby nie radził sobie, ale to jeszcze zobaczymy. Do celownika jeszcze ostatnie 600 metrów. Początek prostej, Howard z Bondarem, Bondar, Howard i środkiem Norwich. Bondar, Howard, Bella Rosa, tutaj również do walki wmieszał się Norwich. Bondar lekko, zanim rzuca się Norwich. Bondar, Norwich i Bella Rosa. Bondar, Bella Rosa, Norwich już osłabł. Bondar, Bella Rosa, taka jest kolejność. Tam jeszcze polem idzie Howard. Chyba drugi będzie Howard, tak. Bondar, drugi Howard, trzecia Bella Rosa i czwarty Norwich.